Świat gadów. Kamil Kruk.
Gady są kręgowcami, które żyją przeważnie w środowisku lądowym. Tylko niektóre z nich większą część swojego życia spędzają w wodzie. Występują w różnych strefach klimatycznych na Ziemi, jednak najczęściej spotyka się je w okolicach równika. Do gadów zaliczamy jaszczurki, węże, żółwie i krokodyle, bodowa jaszczurki zwinki. Najliczniejszą grupę gadów stanowią jaszczurki. Zaliczamy do nich między innymi warany, których długość może dochodzić nawet do trzech metrów, kameleony, legwany oraz nieposiadające odnoży padalce. Węże połykają upolowaną przez siebie zdobycz w całości, z tego powodu trawienie trwa w zależności od wielkości ofiary, nieraz do kilku tygodni. Przez to, że jest ociężały i powolny, chowa się w kryjówce. Żmija zygzakowata i kobra okularnik zabijają swoją ofiarę kąsząc ją, boa dusiciel zabija swoją ofiarę poprzez odoszenie. Kameleon w razie potrzeby potrafi zmienić obarwienie ciała i dostosować się do otoczenia. Bazyliszek hełmiasty swą nazwę zawdzięcza podobnemu do hełmu fałdowi skóry na głowie. Kobry należą do bardzo jadowitych węży, spotyka się je na terenie Afryki i Azji. Żółwie lamparckie żyją w środkowej i południowej Afryce. Swoją nazwę zawdzięczają charakterystycznemu wzorowi cętek na pancerzu. Zwierzęta te odżywiają się różnymi gatunkami traw oraz kaktusami. Krokodyle nilowe występują w środkowej i południowej Afryce. Przystosowane są one do życia zarówno w wodzie, jak i na lądzie.